A może ty myślisz, że po prostu będziesz młodsza, że zmarszczki ci się cofną? Pytam trochę z ironią, bo ostatnio dużo kobiet pyta: Mariusz, jak sprawić, by mężczyzna, który ma żonę, odszedł od niej i był ze mną? Jak na mój gust, szkoda czasu, no bo przecież gdyby jemu było źle z tą żoną, to by przecież od niej odszedł. No tak czy nie? Jeżeli nawet by odszedł ze względu na ciebie, to zobacz, co sobie zrobisz. Mężczyzna nie ma czasu na autorefleksję, na przemyślenia, na poprawę swojej osobowości, charakteru, no bo z jednego związku wchodzi w drugi. Więc ty też prawdopodobnie będziesz tak nieszczęśliwa, jak tamta jego żona. Więc skąd pomysł, że chcesz akurat takiego mężczyznę? Dla mnie szkoda czasu. Uwierz mi, że jest mnóstwo wspaniałych mężczyzn już gotowych, naprawdę idealnych i poukładanych. Jedyne, co musisz zmienić, to swój sposób myślenia, odbudować poczucie wartości i pewność siebie. Zatem zapraszam na sesję.